Tutaj idzie kabel od czujników.
Żeby was czujnik nie złapał.
Jest czujnik.
A tam jeszcze po prawej stronie.
Nie kurwa, pomarańczowy. Tam stali.
Co?
Widziałem stali.
Czekaj, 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 czekaj.
A kurwa na, na ten ten?
No to co, zabiją cię? Kurwa, cały czas coś stuka, jak przychodzimy. Tak? Nie jesteśmy tam, to nie stuka.
No, ktoś nas straszy. Tu mam jakieś zejście, ale drabiny brak. To jest właśnie trzeci poziom. Dzień dobry, dzień dobry. O, jest dzień dobry. Więc tak, idziemy sobie, proszę państwa, przez las, Las Vegas. Idziemy sobie przez las do radiówka.
Nagrywamy daily vlogi.
Nie umiesz wcale nagrywać vlogu.
Tak ty umiesz.
No i co?
Witam, z tej strony my.
Zamknij mordę!
Chciałem być poważny.
Do domu. Pierdalaj.
Dawaj, kurwa.
Do domu.
Nagrywaj.
No. Właśnie zmierzamy do opuszczonej radiostacji. To jest teraz y, tura druga, bo tym razem wzięliśmy drabinę i mamy zamiar zejść na poziom minus trzy. Idziemy teraz z, od drugiej strony.
Dobra, idziemy gdzie?
Podobno znajduje się też w okolicy jakiś skład materiałów łatwopalnych. Możliwe, że są jeszcze jakieś inne budynki wchodzące w skład tej radiostacji. Idziemy, zobaczymy. Dobra, znaleźliśmy punkt kontrolny.
Punkt kontrolny.
Słup.
Cieć point.
Pierwsza na YouTubie eksploracja słupa. Gdzie idziemy?
Jestem wszystko wolny.
Nie wiem, ścieżka się zgubiła.
A, chyba lepiej wrócić.
Ale dobra, te słupy kiedyś musiały dokądś, dokądś doprowadzać prąd.
No, nawet lewą też.
Pewnie do radiówka. Albo, albo dzięciołom, kurwa, do lasu.
Widzisz coś?
Drzewo.
Musimy iść na wschód. Gdzie jest wschód?
Tam, gdzie słońce wschodzi.
Tam kolejny słup prowadzi.
Jaki kurwa słup?
No słup masz po prawej.
Tam, no wprost.
No.
Ale tu masz słup po prawej stronie.
Jakieś dwa zbiorniki są.
Zbiorniki? A, coś jest, no coś jest, coś jest, prawda.
Dwa, ślepy nie jestem.
Co racja, to prawda. Coś tam widnieje.
Chyba jesteśmy na terenie wojskowym.
Tu jest jakiś tajemniczy monolit.
Ty patrz, a tu już kable idą.
Tu też jakieś, też jakieś pozostałości po czymś. Tam też coś jest.
Tu tam drugi masz.
Tam jest drugie coś. Ale to musi być bardziej w głąb lasu.
Mi się wydaje, że to będzie tam.
Full zaś. Jeszcze L T.
Orientuj się w terenie, ty jesteś geodetą chyba, nie?
No.
No.
Nie mam G P S-a. A to o kurwa, to jest daleko. O ja pierdolę.
Bardzo daleko.
Gdzie my jesteśmy? Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. O, jesteśmy tu.
No to tam. Tam idziemy.
No.
To jest jednostka wojskowa chyba.
Ty, ale mi pokazało, że jesteśmy w Otwocku. Kurwa!
<laughs> A tam jest jakiś dom.
Tak.
A zobacz, tu masz ten jakby pozostałości po muru, wyjście.
A tu już zobacz, też... No.
Można jeść.
O patrz, krzyż.
Dlaczego nie, pojechali, nie pojechaliśmy od lasu tak jak wtedy?
Właśnie.
No bo chcieliśmy od tyłu. Trzeba zmieniać pozycję, żeby się nie nudziło.
Na listę.
A teraz zanim wrócimy...
Tutaj coś było kiedyś. To był jakiś budynek. Albo coś tu było, albo coś jest pod tym. Tam też jest jakiś kawałek betonu podobny. O! O proszę. O kurde. Ty.
Magazyn materiałów podpalalnych.
Skąd wiesz?
Bimber pędzą. Tam jeszcze coś było, możemy na to tam przejść. Ale...
Nie wiem, a to, tam był chyba kawałek betonu taki tylko.
No taki płaski?
No.
Ja widziałem coś stojącego.
Coś wystającego? Coś. O, ty, nie, to jest jakiś...
Czekaj, bo ja zdjęcia też robię.
Jakiś budynek mieszkalny albo cieciuwa, albo coś. A to jest tamten budynek, co był na zdjęciach.
No.
Tylko ciekawe. A co to jest za budynek, pytanie?
Tak na urodziny był wstał.
Tak nas zrzekasz. Kurwa, kolejny.
Firanki w oknach są. To jest jakiś budynek mieszkalny, czy, czy nie mieszkalny?
Nie, raczej nie.
Tą kamerę ma.
O kurna. Nie omieszkam tam wbić.
Ty, tu jest w ogóle jakaś krata, jakaś dziura do dołu.
Wsadzić chuja. Tam masz tunel podziemny.
Co ty pierdolisz?
No? Tu też.
I tu jest maska od Trabanta.
Jest tam jakaś informacja.
No. Wszystko połączone.
To jest, nie, to jest Podajesz?
A ta wentylacja musi prowadzić do tamtego budynku.
Też tak mi się wydaje.
O, coś kawałek przejść tym.
Wbijamy, ale cicho, bo może się echo nieść.
Cicho i uwaga tam, bo tam może być płyta obrotowa i można palce stracić.
Co? O kurwa.
Weź przytrzymaj. Odbija się właśnie. Tam masz spadek jest taki na dół.
I też sakiewkowo.
Nie, do tamtego budynku to jest z tej strony przejście. On się czołgał po wodzie, tylko było mniej.
Te. No to chuj.
No tu niby też jest. Tu też nie piszczy.
Okej, dobra, jesteśmy z powrotem w radiostacji. I te odgłosy, które słychać, to prawdopodobnie hydrofor, które tak straszą wszystkich zwiedzających. Wtedy, gdy byliśmy, też stukało i teraz też stuka.
Tu masz minus trzy wody.
I jest z nami gościnnie sietra. Teraz zmierzamy, zmierzamy na poziom minus trzy. Mamy dzisiaj ze sobą drabinę.
Nie da rady, stanie już.
Coś takiego?
No.
Gitara się ma. Marcin pierwszy chętny.
Jedź tam.
Latarkę chcesz?
Masz.
Chcesz czołówkę?
Kurwa, nie brałem latarki.
Dobra. Weź złap mój aparat. Ja tam wejdę. Muszę tam skamerować, albo ty skamerujesz. Nic tam nie ma ciekawego?
Lampę weź, ty. Łe, to ty wąż.
Podkol. Drodzy Państwo, tak wygląda jeło. <laughs>
To wygląda? Jeło?
No.
Dawaj, śmiało.
Dobra, proszę Państwa, wbijamy się teraz do drugiego pomieszczenia.
Dobra, świeć.
Ile ważysz, Prosiak?
Świeć tam tu.
No to świecę ci.
Bo ja nie wiem, co tam jest.
Też jakieś gówno.
Fe fekalia?
Kurwa, znowu to szamba, to ja pierdolę.
To weź skameruj mi to.
Dobra. To da. Kamerujesz?
A kameruję. Widać coś tam w ogóle?
Chuj tam widać. No tu nic nie ma. Nic, kompletnie nic. Tylko ta rura. Jedna, druga.
Daj aparat.
Ja lubię.
No, ale wszędzie to samo.
Gdzie się
To tak jak w tym Stalhemaku, gdzie się poszło tak samo.
To co odpijamy tamten.
No i dobra, wbijamy do trzeciego pomieszczenia.
Dobra, krzychuj.
No ale ja tam od razu najmniejszego.
Ile ważysz?
Nie pękaj, ta belka kurwa dwieście kilo wytrzyma.
Prosiak przed, a zresztą to pęknięcie jest na tym, to nawet ten.
Jakie pęknie? A.
No to, ale to zamknij, kurwa nawet się nic nie rusza, widzisz?
A.
Tak.
Dajesz aparat?
Daję.
No i co? No i fajrant.
Nie, no gdzie?
Hydrofornia jeszcze.
A jak?
Z alarmem.
A jak?
Na przypale.
A jak?
No to się wbija, jej.
No to jest, ale wszyscy pójdźmy tam do drzwi.
Nie. Ja pójdę sata pilnować.
Nie no, urbex to nie wandalizm.
A co, chciałeś siadać?